Tomasz Komenda spędził osiemnaście lat w więzieniu za zbrodnię, której nie popełnił. Docelowo miał spędzić za kratami dwadzieścia pięć lat. Teraz media donoszą o nieoczekiwanym zwrocie w sprawie zbrodni miłoszyckiej. Na jaw wyszły zaskakujące fakty. Tomasz Komenda przez długie lata był uważany za osobę, która popełniła zbrodnię miłoszycką. Jak się okazuje, w tej sprawie wiele wątków nie zostało wyjaśnionych, nie pomagają w tym sprzeczne zeznania oskarżonych. Dziś dowiadujemy się o kolejnym zwrocie w tej sprawie. Zbrodnia miłoszycka. Podejrzani M. Inne Tomasz Komenda oraz Ireneusz M. Zbrodnia miłoszycka dotyczy gwałtu i morderstwa na piętnastoletniej Małgosi w Miłoszycach. Tragedia rozegrała się w Sylwestra tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Dziewczynę udałoby się uratować, mimo obrażeń, których doznała. Zmarła przez to, że oprawca pozostawił ją na dwudziestostopniowym mrozie. Chociaż przesłuchiwano świadków oraz podejrzanych, niesłusznie oskarżony został Tomasz Komenda. Tomasz Komenda w dwa tysiące osiemnastym roku wyszedł na wolność. Oskarżonymi w tej sprawie są też Norbert Basiura oraz Ireneusz M. Policjanci przesłuchiwali go po zabójstwie piętnastolatki. Cztery dni po odkryciu zwłok wyznali, że dziewczyna, którą widział, miała czerwone skarpetki. Mógł to wiedzieć tylko morderca, ponieważ miała je schowane pod rajstopami. Dlatego M. Inne to on wydał się podejrzany. Zarzuty w sprawie zbrodni miłoszyckiej usłyszał w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku. Rok później na wolność wyszedł Tomasz Komenda. Sytuacja Ireneusza K. jest dziś bardzo skomplikowana, jednak szokuje informacja, że we wrześniu wyjdzie na wolność.
Ireneusz M. będzie we wrześniu wolnym człowiekiem. Mężczyzna, zanim usłyszał zarzuty, został jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku skazany na cztery przecinek pięć roku więzienia za m. Inne gwałty i groźby karalne. Wiadomo, że Ireneusz M. tamtej sylwestrowej nocy bawił się w tym samym miejscu co piętnastolatka, był widziany w pobliżu miejsca, gdzie po raz ostatni widziano Małgosię. Utrzymuje, że jest niewinny. Postanowiono zastosować wobec niego środek zapobiegawczy w postaci przedłużonego aresztu tymczasowego, łącznie trzy lata. Nie pasowało mu to, ponieważ w areszcie rygor jest ostrzejszy niż w więzieniu. Ireneusz M. odwoływał się w tej sprawie, jednak bezskutecznie. dwa. Marek Perepeczko przewidział swoją śmierć. Janosika zabrała choroba, która rocznie zabija tysiące Polaków. trzy. jedenastego sierpnia nastąpił nieoczekiwany zwrot w sprawie i sąd apelacyjny we Wrocławiu nie przedłużył kolejnego wniosku o tymczasowe aresztowanie. Tym samym Ireneusz M. już we wrześniu wyjdzie na wolność, musi jedynie do szóstego września odsiedzieć karę z gwałty i groźby karalne, inaczej już teraz cieszyłby się swobodą. Nie podjęto też decyzji o innych środkach zapobiegawczych. Czy kiedykolwiek zostanie złapany zabójca piętnastolatki z Miłoszyc? Źródło: T V N dwadzieścia cztery.